A co dzisiaj mamy w planie? Jesteśmy już po śniadaniu, co będziemy robić? Hmm, dzisiaj będzie chłodno. Dosłownie. Chłodno, chłodno, co ty, mamo, mówisz? E, śnieg? Dokładnie, śnieg. Jedziemy do hali ze sztucznym śniegiem. Jak to? Na pustyni jest śnieg? Nie wierzę! O mój Boże, tak, tak, jak fajnie! Leander, rzeczywiście, to She Dubai. Można tam na nartach, snowboardzie i sankach zjeżdżać. Albo bałwana lepić. Tak! A więc, dzieci, ubierzcie się ciepło, jak gdyby była zima. Pamiętacie, to dlatego was zmusiłam parę ciepłych rzeczy zabrać ze sobą. Tak, mamo, ja to przeczuwałam, że do She Dubai pójdziemy. Okej, lecę się przebrać. My też! Wszyscy gotowi? Tak! Ja też. I mój sprzęt filmowy. Nie może go zabraknąć. Ten vlog będzie na pewno super. Może nawet lepszy jak ten z pustyni. No to chodźmy. A więc, dzieci, jesteśmy. Vivien, kochanie, czy mogłabyś popilnować na trochę Leandra i Clarissy? Tata i ja musimy jeszcze parę zakupów zrobić. No wiesz. A, tak, tak. Chętnie ich popilnuję. Ej, idziecie na pewno prezenty dla Vivien kupić. Niesprawiedliwe, ja też coś chcę. Ja też. Jak wy będziecie mieli urodziny, to też prezenty dostaniecie. Bądźcie grzeczni, uważajcie na siebie i słuchajcie waszej starszej siostry. Vivien, gdyby coś było, dzwoń. Mall jest tylko dziesięć minut stąd. Jesteśmy w pobliżu. Nie martwcie się, idźcie sobie spokojnie, ja będę pilnować. Poza tym mam swoją kamerę. Będę robiła super ujęcia na mój kanał. Ja też chcę być na filmie. <laughs> Tak, jesteś moją gwiazdą. <laughs> Hurra! No to wspaniale. Vivien, my zadzwonimy do ciebie, jak będziemy gotowi. Bawcie się dobrze. Chodźcie, rozejrzymy się najpierw, a potem nagrywam vloga. Okej. Tutaj jest już wyciąg narciarski. O tak, widzę, fajny. Z góry na pewno da się super nagrywać. Ten teren tutaj jest tak rozległy, a ta góra jest perfekcyjna na narty albo sanki. Okej, zaczynam mój vlog. Hej ludzie, witam was z powrotem na moim vlogu Dubaj. Dzisiaj przeżywamy coś niesamowitego. Śnieg na pustyni. Nie mogę sobie wyobrazić Leandra, jak pierwszą śnieżkę skasuje.
Vivien, ty mnie śnieżką rzuciłaś? Odwdzięczę się. Leander, to nie byłam ja. To był tylko płatek śniegu. Tak, tak. A, ale to zimne. Ta kulka wylądowała mi za koszulą. Hmm, czekaj, zaraz ja się odwdzięczę. No to złap mnie. Jest tak zimno, że nawet mój oddech widzę. Ludzie, tak jak mówiłam. Dopiero co mieliśmy trzydzieści osiem stopni, a teraz mamy minus dwa. To jest zwariowane. Tak, szalone. Okej, pierwsze nagranie skończyłam. Mm, co wy na to? Zrobimy challenge? Najszybszy wygrywa. Ja nagrywam z dołu i ten, kto pierwszy otrzyma mm, punkta. A po co jest ten punkt? Mm, mam pomysł, później zrobimy jeszcze jedną challenge. I kto wygra, temu sponsoruję gofra. To brzmi fajnie. Ja wygram. Nie, ja. Okej, schodzę na dół. Na trzy zaczynacie. Ten wynik jest jednoznaczny. Klarysa wygrała. Ale byłeś powolny, Leander. Nie ciesz się, Klarysa, następną challenge ja wygram. Zobaczymy. Na następną challenge potrzebny nam jest snowboard. Jak to nie potrafimy jeździć na snowboardzie? Tak, ja wiem, ale czekajcie. Tu jest magazyn ze snowboardami. Może znajdziemy coś dla początkujących. Sprawdźmy. Hmm, to są narty? To jest snowboard. No ale na, dla początkujących to on nie wygląda. Hmm, o, spójrzcie, ten ma nawet fotel zaintegrowany. Tak, ten jest fajny. Na tym chcę zjechać. Okej, no to hop, wchodzimy na górę. A potem obydwoje zjeżdżacie. I ten z lepszym czasem otrzyma punkta. <laughs> To proste. Ja chcę pierwszy. Nie, ja. Proponuję ten, kto przegrał, zaczyna, czyli Leander. Tak. Ja schodzę na dół i nagrywam. A Klarysa włącza stoper. I liczy się, aż będziesz na dole. Okej. Wszystko zrozumiane? No to zaczynamy. Leander, jesteś gotowy? Tak, jestem. Dobra. No to trzy, dwa, jeden. O, widziałaś to? Byłem taki szybki. Tak, byłeś. czternaście i pół sekundy. Hurra, jak fajnie! A moje nagranie jest takie mega. Leander, weź wyciąg, żeby wjechać na górę. Trzeba zmierzyć czas Klarysy, a ja z dołu potrzebuję dobre ujęcia. W porządku. Klarysa, jesteś gotowa? A, tak, a, trochę wysoko to wygląda. I uważaj, jak źle będziesz kierować, to się wywalisz. Co? Ojej. Trzy, dwa, jeden.
A więc Klarysa, dokładnie dwadzieścia dwie sekundy, przecinek dwadzieścia osiem. Oj, jechałam tak powoli. Cały czas hamowałam. Bałam się, że się wywalę. O, co? Leander ci stracha narobił? Tak, a on ile jechał? czternaście i pół sekundy. Co? No nie, czyli on wygrał. Tak, ja wygrałem. Leander, pokazałeś, co potrafisz. No nie, ale jest remis. No to mm, obaj gofra dostaniecie. No dobrze, zgadzam się. Też się zgadzam, ale zanim na gofra pójdziemy, też chcę zjechać. Tylko że na nartach, a wy mnie nagracie. To będzie super na mojego vloga. No tak, ja chcę nagrywać, ja chcę nagrywać. Nie, ja. Możecie się zmieniać. Tylko że nie jestem pewna, czy powinnam wam powierzyć moją kamerę. Nie martw się, przecież jej nie zepsujemy. Tak, będziemy uważać. No dobrze, proszę. Idę po narty. Chwileczkę. Cieszę się. Nie pamiętam, jak dawno na nartach nie jechałam. Ludzie, widzieliście to? Świetnie wyszedł mi ten skok. No, jak to wyglądało? Tak, jak profi. Dzięki wam. Już się cieszę to nagranie przerabiać. Te wafle były takie pyszne. Tak, chodźcie na wyciąg. Chcę z góry parę super zdjęć zrobić. Tak. Ale fajnie było. Przepraszam, to ty Vivien z vlogu Dubaj? E, tak, to ja. Znasz mnie? E, tak, poznałem cię z TikToka. Oczywiście, że cię znam. Wszystkie twoje vlogi widziałem. Wygląda na to, że podoba ci się tu u nas w Dubaju. O, naprawdę? Tak, tak, podoba mi się. A ty jesteś tu na nartach? Tak, obiecałem kuzynce. Miała urodziny. Moim prezentem było spędzić tu z nią parę godzin. O, fajnie. Ach, przedstawię się, na imię mam Semi. Miło cię poznać, Semi. O, Vivien, jeden fan już cię poznał. Leander, przestań. W ostatnim vlogu mówiłaś, że świętujesz tu swoje urodziny, to prawda? Tak, przedłużyliśmy nasz urlop o parę dni. Dlatego odprawiam moje urodziny jutro tu. Bardzo fajnie. Może się kiedyś spotkamy. Napiszę ci na TikToku. I może przyjdę na twoje urodziny? O, e, tak. No to pa, udanej zabawy. E, dzięki.
Godzina później. Mamo, tato, ten śnieg był taki fajny! A ja wygrałem challenge! Wygląda na to, że mieliście fajny dzień. A jutro będzie jeszcze fajniej. A dlaczego? Co mamy w planie? Dowiesz się, jak nadejdzie czas. Jestem bardzo ciekawa. Następnego ranka.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Wszystkiego najlepszego, kochanie. O, dziękuję. Najchętniej bym była budzona tak codziennie.
Ja też.
Okej, a teraz, moi drodzy, szykujmy się i chodźmy na śniadanie. Ale nie byle jakie śniadanie. O, a można wiedzieć więcej? Nie, nie, to niespodzianka. Okej, chyba nie wytrzymam. Okej, a więc zrobię urodzinowy Get Ready With Me. Hmm, tylko że wczoraj telefon mi spadł i pół ekranu jest zepsute. Po prostu tragedia. Na TikToka prawdopodobnie będę dopiero wkładać, jak będę w Polsce. No cóż, nieważne. Najważniejsze, że moja kamera działa. Hej ludzie, get ready with me na moje urodziny. Najpierw ubiorę mój outfit, który wyszukałam wczoraj wieczorem. A mianowicie ten. Teraz zrobię sobie włosy. Dzisiaj chcę mieć wyjątkową fryzurę. Doskonale, tak mi się podoba. Jeszcze tylko spinka i makijaż. Krem przeciwsłoneczny. Concealer. Rozblendować. Tusz do rzęs. Róż. Rozświetlacz. I dzisiaj szminka. Gotowa. Rodzina Złotowski. Dzień dobry, Miss Vivien. Proszę za mną. O, okej. Reszta oczywiście też. Proszę bardzo, usiądźcie. Wow, jak tu jest ładnie i to wszystko dla mnie. Oczywiście, wszystko co najlepsze dla naszej córki. O, dziękuję. Widzicie te wszystkie przekąski? Wyglądają tak smacznie. No tak, wszystko tak ładnie wygląda, że aż <laughs> szkoda jeść.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vivien. Happy, happy birthday to you.
O, dziękuję, jaki piękny tort urodzinowy. No, Vivi, zdmuchnij świeczki! I życzenie takie porządne! Okej, ja życzę sobie czegoś.
Hurra!
A teraz czas na tort. Mhm, tak, Vivien, dla ciebie pierwszy kawałek. Dziękuję.
Mmm, jaki pyszny. Ja też chcę, ja też chcę.
Tak, wy jesteście następni w kolejce. Pół godziny później. A teraz nadszedł czas na prezenty. O, tak! Zacznij od twojego rodzeństwa. Też coś dla ciebie przygotowali.
A więc najpierw ja mam list dla ciebie.
O, list? Naprawdę?
Przeczytam ci. Kochana Vivien, jesteś najlepszą starszą siostrą na całym świecie. Dziękuję, że się ze mną bawisz, że jesteś miła. I dziękuję, że mi włosy robisz. Jak urosnę, chcę być taka jak ty. Kocham cię, twoja Clary.
O, Klarysa, ja też cię kocham.
Dziękuję za taki fajny list. Proszę. Teraz ode mnie. Ja też ci list napisałem.
O, Leander.
Kochana Vivi, dzięki, że pomagasz mi przy zadaniu domowym i dzięki, że mówisz mi nie poddawaj się nawet jak nic nie rozumiem. Świetna super siostro. Mam nadzieję, że zawsze tak będzie. Leander.
Oczywiście, braciszku, zawsze tak będzie.
Dziękuję. A ten prezent jest od nas obydwu.
O, jeszcze jeden prezent? No, jak fajnie, to jest Jellycat, prawda?
Tak, życzyłaś go sobie, prawda?
Mhm, tak, dziękuję.
Proszę.
Vivien, teraz nasze prezenty. Proszę bardzo, otwieraj jeden po drugim. O tak, jestem taka ciekawa. O mój Boże, nie.
A, czy to jest nowiutki telefon?
Tak, tak, prosto z fabryki. Twój przecież, kochanie, jest już taki zepsuty. Znaczy, czas na nowy. Wow, dzięki, mamo, dzięki, tato.
O, wow, laptop?
Przecież jest ci potrzebny profesjonalny sprzęt, żeby prowadzić karierę influencerki, czy nie?
No tak, laptop już od dawna chciałam mieć.
Już nie muszę filmów na telefonie opracowywać.
Dziękuję. No i ta Hello Kitty torba.
<laughs> Jaka słodka! Kocham Hello Kitty. Cieszymy się. <laughs> I nowa kamera! To, to najnowszy model, prawda? Dokładnie, twoje vlogi będą jeszcze lepsze. Jej, dzięki, dzięki, dzięki!
No i mikrofon.
Mogę nagrywać voice over. Perfekcyjnie jestem wyposażona w cały sprzęt. Dziękuję, mamo, tato. Chętnie, cieszę się, że ci się podoba. Tak, wszystko mi się bardzo podoba. Teraz czuję się jak prawdziwa influencerka.
Przecież nią już jesteś.
Hej, zrób vloga z tą nową kamerą.
Tak, urodzinowego
vloga z nami. Okej.
Hej kochani, witam was z powrotem. Dzisiaj mam urodziny. I spójrzcie, wszyscy są. Jesteśmy w przepięknej kawiarni w Dubaju. Wszystko tu jest różowe. Jak ładnie. Zauważyliście mój tort urodzinowy. Był taki pyszny. W prezencie dostałam sprzęt do nagrywania. Testuję akurat jedną część. Nową kamerę. No dobrze, koniec. Mm, a to kto? A, Semi.
O, Semi?
Aha, a to kto?
To jest jej największy fan z Dubaju.
O, naprawdę? O, ludzie, on pyta, w której restauracji świętujemy. O, bo chce mi pogratulować. Mam odpowiedzieć?
Dlaczego nie, jak był miły?
Okej, no to odpowiem mu. Pół godziny później.
Cześć wszystkim, Salem, Vivien, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
No, Semi, ty naprawdę tu przyszłeś? To miło.
To dla ciebie. Mała kartka urodzinowa. Może ci się spodoba.
Dziękuję, jest bardzo ładna.
A może zostaniemy przyjaciółmi na WhatsAppie?
Tak, tak, ona chce! Tak, czemu nie?
Cieszę się. Nie będę wam dłużej przeszkadzał. Życzę wam miłego dnia i dobrego powrotu do Polski. Dziękujemy, Semi. Do widzenia. Mm, bardzo uprzejmy.
Aha, też tak sądzę.
Vivien na pewno też tak sądzi.
O, Leander, przestań! Kochani, ten dzień jest perfekcyjny. Nasz ostatni dzień w Dubaju.
A jutro wracamy do Polski.
No nie, ja będę tęskniła za pustynią i śniegiem. Hmm, za wszystkim.
Ja też.
Ja też. Tak samo jak ja. Ale nie bądźcie smutni. Zabierzemy wspomnienia ze sobą. W Polsce możecie opowiadać, co przeżyliście. Masz rację, mamo. To, co na pewno opowiem, to to, że to były moje najlepsze urodziny. Z wami, tu w Dubaju.